Jest Patriozo, no tu już w tle widać, jak ja mniej więcej będę nagrywał rzeczy. Ym, ostatnio przechodziliśmy Huggy Wuggy, nam się nie udało, ale jakimś cudem jest niby błąd, że to się nie nagrało, więc zobaczę, czy to będzie na kanale. Y, The Baby in, the, in Yellow też już nagrywaliśmy. Y, dzisiaj grałem sobie w Siren Heada, bo ja mniej więcej widziałem na YouTube, o czym to polega i umiem to przejść, ale dzisiaj zagram sobie Impostor Space Horror. Znaczy obstawiam, że horror, no bo raczej wpisałem horror w tym i mi to wyskoczyło jeszcze piszę w tle i dźwięk się włączył. Nie wiem, nie wiem skąd w ogóle się dźwięk włączył, skoro miałem wyłączony. Ale nie pamiętam w ogóle, przeszliśmy chyba tego Huggy Wuggy, nie wiem. Coś mi się chyba pomieszało. Ciekawe, czy mogę być impostorem tutaj. Ja bym chciał być impostorem. To jest na podstawie jak coś prawdziwego Among Us, jak ktoś wie, co to Among Us, no to, no to ma dobrze, no bo, bo więcej będzie wiedział, o co polega ta gra. Kontynuuję? Ja w to nie grałem jeszcze. Powinno pisać kontynuuję chyba. Mm. dwa tysiące czterdziesty piąty rok. Wow, jesteśmy w przyszłości. Udało nam się przylecieć na ziemię, więc wszyscy żywi przylecą. Dobra, spoko. Wszyscy żywi jadą na tej ziemi. Ja się budzę. Jest tu jakiś już biały, który chyba śpi. Um, chyba nie będzie polegać na zwykłych Amongusach. No jak zwykle pewnie jakiś klucz trzeba znaleźć. Mogę kucać. Co mi daje? Um, chyba szybciej biegam, no. W większości rzeczy w ogóle kliknąć nie mogę. Nie. Dobra, wyłączę internet, bo reklamy będą się włączać i tak tu nie ma teoretycznie internetu, nie wiem jak się włączyłam. I dobra, zaraz się wróćmy. No, no już w sumie to zaraz minie. Żeby YouTube mi tylko filmu nie usunął, że reklamuje jakieś gry. Może dlatego tamten ma błąd w sumie, bo tam były reklamy. Chcę ekscytować. Dobra, tylko jak wyjść? O, bo ja muszę w stroju wyjść. Coś takiego, bo ja jestem zwykłym człowiekiem. Chyba o to chodziło. Tak, jestem w tym stroju. Mam tą taskę? Szybko w dwa, bo zaraz przegramy. Gdzie to jest? Nie, jest po mnie. Po mnie. Ja nie umiem w to total. Jak mam wyjść? No i przegraliśmy.
Halo? Tego tu nie ma. Oj, kogo mi się próbuję dobić do kibla. O, nie gadaj, że przegramy. Szybko. Nie mogę się tu dostać. Keycard. Card. Skąd mam kartę wziąć? Już zaraz, o nie. Umrę. Na początku. Skąd mam kartę wziąć? Totalnie nie kumam tej gry. Wiem, że się oddalam, ale skąd mam kartę wziąć? Nie wiem, widzicie, bez Pennywise'a jestem, kurde, w jakichś kanałach. Wiem, że zginę. Ale nie mam co już zrobić, więc po prostu zwiedzę sobie mapę w tym czasie. Tutaj to szybko, to my się na pewno nie poruszamy. No, przegrałem już. A ja żyję. Nie, nie umieraj. Wiem, że się rozładowałeś, ale proszę, nie rób mi tego. No nie. Ale co ja miałem zrobić? No i proszę mi od nowa kacenki nie pokazywać. Ej, jak widzę, jak to jest wasza gra, to piszcie, co zrobić w ogóle, bo ja tego nie kumam totalnie. Tego totalnie nie kumam. W ogóle czemu ten impostor próbuje mnie zabić? Czy wiem, że impostor powinien zabijać, ale no kurde no. Mogę już? dwadzieścia sekund muszę poczekać. No taki głupi wtedy nie byłem, bo tak muszę poczekać. No, mogę teraz. Dobra, i wiem, że tam trzeba iść. Tędy. Tylko, że gdzie ta karta? Ktoś to w ogóle wie? Nie wiem, skakuję coś tutaj, nie wiem. Dobra, idę po prostu tam, najwyżej umrę znowu. Najwyżej tego odcinka nie będzie. <laughs> No, będzie musiał być. No. Karki. Keycard. Keycard, no. Tutaj pamiętam nie było. No.
Ja rozumiem. Tylko, że co ja muszę zrobić? Moglibyście jakąś podpowiedź dać, nie wiem. Cokolwiek. A nie, że ja sobie latam, kurde, w całej ma całą mapę mi daliście do manewrowania. Ja muszę to znaleźć, przegrywając z pięćset razy przy okazji. Może w moim pokoju jest i jestem głupi? Gdzie jest mój pokój? To jest chyba mój pokój. Nie ma nic tutaj. Proszę mnie nie oszukiwać. Dobra, umrę. Widzowie, to coś nie dla mnie. Gra, w której trzeba myśleć. O, umieraj już, umieraj, dobra. Mogę za ciebie to zrobić, no nie. Ja, widzowie. To już tyle czasu. Nie da się tego. Mm. <clears throat> Piszcie w ogóle, czy jestem głupi, ja to widziałem, ale nie wiem, gdzie to jest karta. Się wydaje, że w tamtym pomieszczeniu to było tyle świateł, to mówiłem, że hakuję coś. Na pewno tam jest. A ja tego nie mogę w ogóle tego otworzyć, a tu się powinno chyba dać to otworzyć. Albo tu coś, bo kurde, nic nie mogę zrobić. No ja dziękuję. Pięć lat później, no nie, nie, nie chcę rysować. Dobra, zastanówmy się, czy na pewno... A, bo ja to mogłem chyba otworzyć. Nie, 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 nie wychodzę. Nie ma nawet takiej opcji. Nie zrozumiem, gdzie jest karta. Nie wychodzę. Tu się trzeba dobrze rozejrzeć. Dobra, wychodzimy. Po tym się zaraz biją. Nie wiem, po co chcą wejść. No ale takie po prostu już są. Wszystko dokładnie sprawdzać, bo muszę, tu trzeba na blisko podejść, by coś mieć. Ale nie mogę po prostu... Nie wiem, gdzie mogę po prostu zlecieć na ziemię. Czy serio? To musiałem wziąć jakąś butlę, żeby sadzić czy coś.
Ja tego nie widziałem, tej butli. No mam butlę wysać, to nie wiem. Po coś tą butlę wziąłeś. No znowu mam butlę. Ona mnie ulecza. Dobra, po co ja ją wziąłem? Nie, dobra, czyli to jest możliwe. Tu jest ta butla w razie czego? Bo ja tu sobie bym chciał dłużej posiedzieć. To na pewno gdzieś tutaj jest. Albo nie tutaj. Nie ma but... Jest butla. Dobra, bierzemy, nie będę sobie żałował, że pełna ładuję. Myślałem przez chwilę, że to chodzi. To chcę mi powiedzieć lub coś. Um, karta, um, karta. Nie ma karty. Nie ma. Nie ma karty, a mi schodzą procenty jak nie wiem jak szybko. W ogóle totalnie szybciutko. Gdzie jest butla? O nie. Zszedłem do najgorszego miejsca. Tu coś jest. Jest butla. Jest butla. Proszę. Jest butla. Nie ma butli. Jest pomnik. Jest butla. Dobrze jest. Tylko i tak nic nie ma. Może mogę tam przez inny sposób wejść. Na razie to w ogóle mi się nie wyświetla teraz, gdzie to jest. Chyba, chyba um, nie umrę. Ale raczej umrę, bo jest niby licznik. Weźmiemy to. Nie będę potem tu wracał. To ja idę, nie, nie wracam się niby, chyba że tam się że w drugą stronę pójść. Tu już wiem, że byłem chyba. To jest wyjście, albo jednak nie. Jeszcze z tą drugą stroną. No nie, najgorzej wybrałem. Nie, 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 nie. Nie stopnij się. Biegniemy szybko. Szybko biegnij. Czemu to się nie pojawia ta butla na nowo? Ja umrę. Ja po prostu umrę. A skąd ja wezmę tę kartkę? Okej, kartka. Skąd ja wezmę to? Chociaż podpowiedź. Malutka. Na razie to ja umieram.
Proszę malutką podpowiedź. O maluteńką. Na razie to ja umrę. No nie, proszę. Nie rób mi tego, chłopie. Nie zdychaj. Trzymaj się. Na tych procentach. Zaraz, chłopie, coś znajdziemy. Tak, szybko. Proszę. Tam jest butla, nie. Nie umieraj. Otwórz to, nie. Tak blisko było, ale widzimy już całą mapę. To nie ma tego. Widzowie, muszę kota wpuścić ogólnie. Chodź. Dobra, mam widzowie kota. Będzie mi przeszkadzał lub ułatwi mi i mi pokaże coś. Tak, wiem, że mnie kochasz, ale nie musisz mi teraz tego okazywać. Ym, dobra, dajcie już mi ten kostium, bo zaszaleję zaraz. No już. A może ja bez tego kostiumu mogłem wyjść, czy nie? Myślicie? Że ten kostium zabija? Czy ja mogę jakoś wyjść z tego kostiumu? Dobra, tu wiem, że nie ma. Tutaj się nie da otworzyć. To jest otwarta, uchylona. Nie, widzowie, drugi kot chce wyjść, ja nie mogę otworzyć. Zaraz umrę. Wiem, że to tu nie jest, ale ja muszę tu wejść. Tu też właśnie widziałem uchyloną szafeczkę. O, kto ma tą kartę głupią? Jest po mnie. Butelki się odna- Dobra, odnawiają się, nie jest po mnie. Bo ja już wiem, gdzie są. Czy ja tu byłem? A, byłem tylko na ulicy Pennywise'a. Nie zamykaj mi tego przed... Ja Jezu. Halo! No Jezus, zmarnowałem chyba z trzydzieści sekund na to. Mojego życia. Da się tu na pewno w jakiś inny. Są drzwi, no. To musi się dać.
Zaraz cię wypuszczę, kocie. Tylko daj mi chociaż coś zrobić, żebym nie zginął. No Jezus, no się tak przestraszyłem. Czy muszę sprawdzać tam, gdzie nie sprawdzałem? Czyli już nigdzie. Taka, taka prawda w sumie. Zielo... Ja miałem byłem w zielonych drzwiach, czy nie? Byłem tu. I tu butli nie było, jak wyszedłem. Nie, tu była butla jednak, właśnie znalazłem. No. Tak naprawdę biorę ją, ładuję się do pełna i już dziesięć prawie procent zmarnowałem, by wyjść stąd. To jest takie... Mm, bieganie z butli do butli to powinno, to takie jest na podstawie. Tu też jest coś. No i też keycard. Tylko ja wam to znajdę. Mam takie pytanko. No, bo ja czasu nie mam. Szybko. Proszę. Dajcie mi przeżyć. Jestem tylko biednym człowiekiem, znaczy robotem, no w sumie człowiekiem. Te butle się odnawiają? Ja stąd brałem już. Dobra, come on. To opłaca się wracać w miejsca. Ale to się nie odnawia. Czy może stąd jednak nie brałem, bo miałem pełne? Taka możliwość. No musi gdzieś coś być ukryte. Da się przejść? Nie da się. Ale jak zginę, to spróbuję nie, nie wchodzić do robota. Coś mi to da. Nie wiem, to mi nic pewnie nie da. Teraz szybko! No nie, już jest po mnie, już nie ma tu nigdzie ratunku. Ale chwila, to są dwie pary. Czasami nie zauważyłem. To jest chyba mój pokój. Nie, to nie jest mój pokój. Tu jest karta. Nie, to nie jest karta. Dobra, wspomnień, zginął. Nie ma już nigdzie, tego nie mogę znaleźć. Nie tu, tu. Szybko. Tu, tu jeszcze nie byłem. Odratuj mnie, buteleczko. Czy tu właśnie nie było? To jeszcze nie bez tego, no chyba żarty. Dobra, wspomnę. Chyba, że tu będzie i mnie uratuje. Nie, Ma. Jest po mnie i otworzę potem drzwi. Przy okazji, no. Zejdź ze mnie, kocie, żebym drugiego mógł otworzyć. No. Dobra, już wszedł drugi kot. To tak naprawdę nie ma sensu. Tak naprawdę ja gram i ginę i to będzie chyba ostatnia rundka, nie? A spróbuję nie wchodzić, bo tak piszę, to niby, że ubrać kostium, to niby mam już tą rączkę, bo mogę kliknąć. Ale to tylko na robota. Więc zobaczymy sobie, czy jestem taki głupi. Czy to i tak chyba musi robot wyjść. <coughs> Czekamy. Ciekawe, żeby ubrać. No i kot jeszcze się ze mną tuli. No i się na mnie położył, no. Nie ma to jak mieć kota, nie? Nie, muszę mieć kostium. Tu miauczysz. Co miauczysz? Pogłaszczę cię. Ja gram. A to się znajduje jak wodę? Nie. Ja co ja tego nie widziałem? Czy na suficie się opłaca patrzeć? Czy mi się tylko takie coś udało jednej się nie opłaca? Gdzie ta karta może być? Byłem wszędzie. Sobie wszędzie byłem. No kurde, zbugowałem się. Dobra, i tak muszę to w sumie wziąć. Um. Widzowie, ja się ruszyć nie mogę. Mhm. Restart. Ale i tak, jeżeli chodzi o to, to by było na tyle przez ten bóg. Tak to sobie kończymy. No i ja się z wami żegnam, papa.